Ma wszystkim! W końcu zaczynamy challenge. I od razu mam pecha. Mam tylko jedną paczkę gum. A ja dostałam o wiele więcej, a ja mam całą górę. Alex, naprawdę masz pecha. Ale jako pierwszy możesz zjeść swoją gumę. Przynajmniej coś dobrego! Uwielbiam Hube Bubę, zwłaszcza ten smak. Ej, co robisz? Ty dostajesz gumę, a ja muszę wynosić śmieci? Daj spokój, nie złość się! Zobaczcie, jakiego balona zaraz nadmucham, Awesome! a wiecie, że można się takim balonem pobawić? Ale żeby to zrobić, trzeba być prawdziwym mistrzem. Wow, to naprawdę super! Alex, świetnie sobie radzisz. Ale teraz moja kolej na rzucie gumy. Po pierwsze, pozbędziemy się opakowań. Znam nawet sztuczkę, która naprawdę mi pomoże. Wow, ekstra! A teraz nadszedł czas, aby je zjeść. Uruchamiam odkurzacz. Wow! Teraz zobaczycie, jak wygląda naprawdę duży balon. Nie pozwolę jej nadmuchać balonu, który jest większy od mojego. Co ty zrobiłeś? To straszne! Nie dość, że pękł mi balon, to jeszcze straciłam brwi. Jak mam teraz żyć? Przykleisz je z powrotem. Dobra, trochę spanikowałam. Okej. Okay. Mila, teraz twoja kolej. No wreszcie! Aby pozbyć się opakowań, przygotowałam specjalną maszynę. Ojej, bardzo skuteczny sposób. A teraz można je jeść jedną po drugiej. Jesteście gotowi zobaczyć gigantycznego balona? No to patrzcie! Mila, przestań, jest za duży! Co teraz zrobimy? Jak sprowadzi ją na ziemię? Mam pomysł! Musimy przebić balon za pomocą procy. Aleks, strzelaj. Dlaczego ja? Bo inaczej Mila poleci w kosmos. Podpisz się. Jezu, wszystko muszę robić sama. Wita, dobra robota, trafiłaś. Już myślałam, że będę musiała zaprzyjaźnić się z ptakami. Bardzo się cieszę, że Was widzę. Kurczę, mam tylko jednego granata. A ja mam chyba z 10. Czego można chcieć więcej? Oj można, spójrz na mój stos! Mój smakuje lepiej. Mila jest pierwsza. Hura! Bardzo lubię granaty. Tylko spójrzcie jak apetycznie wyglądają ziarna w środku. Nie są jednak zbyt wygodne do jedzenia. Ale dla takich malutkich przysmaków zawsze mam przy sobie pensetę. Pysznie wygodnie i nie trzeba brudzić sobie rąk. Lepiej będzie, gdy położę ziarenka na talerzu i zjemię wszystkie naraz. Tak, w ten sposób będzie o wiele smaczniej. Dokładnie to ziaren to naprawdę super. To znaczy, że będzie smakowało 100 razy lepiej niż przedtem. Mimo, że zjadłam tylko jeden owoc granatu, jestem bardzo zadowolona. Aleks, twoja kolej. Okej. Okay. Najpierw trzeba dostać się do najsmaczniejszego z nich. Krojenie granatu jest zbyt proste. Ale można go rozerwać. To straszne. Alex wygląda jak jakiś maniak. Jaki maniak! Po prostu chcę dobrze zjeść. Alex, oszalałeś. Nic podobnego. Po prostu jem pysznego granata. To wszystko. Wita, właściwie to też mogłabyś już jeść, żeby nie tracić czasu. Rzeczywiście. Mila potrzebuje noża. Samo jedzenie granatów jest nudne. Robienie z nich pysznego soku to dopiero będzie zabawa. Bingo! Zobaczcie, jaką mam wyciskarkę do soku. Wow, jaka duża maszyna! Duża sokowirówka plus mnóstwo granatów. Uzna się mnóstwo pysznego soku z granatów. Tylko spójrzcie. Po prostu błaga mnie, żebym go wypiła. Mm. Jak smakowało? Bardzo. Witam, masz teraz sok nawet na twarzy. Nie problem, można go łatwo rozwiązać. Mm. No i proszę, mam tylko jedną puszkę Coli. A ja mam więcej. Zobacz ile mamila. Tak, tak, patrzcie, mam całą wieżę z puszek Coli. Ale to ja będę piła jako pierwsza, przynajmniej w pewnym sensie mam szczęście. Kola zawsze dobrze smakuje. Sprawię też, że żołądek daje głos! Wpadłem na świetny pomysł, jak wypić wszystkie puszki naraz. Najpierw je otworzę, a potem użyję słomki, którą właśnie zrobiłem. To świetny pomysł! Chwila jest taka dobra! Tylko teraz chcę się wydostać na zewnątrz. To się nazywa potężny ryk. A co myślałeś, że w końcu jestem facetem. A ja wolę Pepsi. I nawet dostałam jedną puszkę. Jak fajnie. Czemu to zrobiłaś? To runie. I co z tego? Niech sobie runie. Przynajmniej teraz nie muszę już sięgać na szczyt. Założymy się, że uda mi się wypić wszystkie puszki Koli na raz? Wierzymy ci, tylko nie rzucaj w nas śmieciami. Przestań. Właśnie, to puszki uderzenie puszką w boli. Przepraszam, ale nie mogę się zatrzymać. Mila, co się z tobą stało? Czy widziałaś swój brzuch? Tak, to wszystko to gaz. A ratujcie się, kto może! To najzwyczajna sytuacja, Mila Beka! Ojej! Mila, nigdy więcej coli. Nawet nie chcę. Już więcej w siebie nie zmieszczę. Hey. Babciu, jesteś taka zabawna. W pierwszej rundzie chcę, żebyście mi zrobili słodki żel o smaku Coca-Coli. To proste robi się. Żel? kola? Nigdy wcześniej tego nie widziałam. A ja mam już pomysł, od czego zacząć. Początek? Oczywiście muszę wziąć kolę. Otwieramy. No to zaczynam. Prawie idealnie, z wyjątkiem kilku kropel. Jill, lepiej wytrzyj się. Gdzie twoja kultura? Oh. Wytrzyj się! Dziękuję, babciu. Najpierw muszę troszkę opróżnić butelkę z kolą, co nie będzie problemem. A teraz czas na beknięcie. Ojej, a ja tu coś o kulturze mówiłam. Dobra. Do koli warto dodać trochę cukierków. Będzie smakować lepiej i będzie ładniejsza. Następnie do tej samej butelki wleję trochę syropu kukurydzianego. To jest to, co wkrótce zamieni moją kole w żel. Pozostaje tylko dobrze wstrząsnąć. Ups! Oj, chyba syrop kukurydziany był zbyt lepki. I y kontynuuję. O nie, przykleiłam się! Będę musiała użyć siły, żeby to oderwać. Jak inaczej Wiki spróbuje mojego arcydzieła? Nic mi nie jest, wszystko ok. Udało się. Mój żel jest prawie gotowy. Muszę go tylko troszkę schłodzić, żeby był jeszcze bardziej galaretowany i dobrze smakował. Super. To zbyt skomplikowane. Najlepszym żelem będzie zwykły miód, który można po prostu umieścić w lodzie. Czyż to nie jest genialny pomysł? To jakaś amatorka. Pokażę wam, jak zrobić prawdziwy żel. Najpierw trzeba wlać kolę na patelnię. Następnie wrzucę do niej żelki o smaku coli. Rozpuszczą się i sprawią, że moje przyszłe arcydzieło będzie jeszcze smaczniejsze. Ostatni składnik jest tajemnicą. Dzięki niemu żel nabierze wspaniałego blasku. Gotujemy powstałą mieszaninę na patelni, dokładnie mieszając. Gdy żel będzie gotowy, można przelać go do butelki. Właśnie w ten sposób. Ostatnim krokiem jest schłodzenie. Nikt nie poradzi sobie z tym tak dobrze jak ciekły azot. Trzeba nim polać butelkę i odczekać kilka sekund. Drogie dzieci, bądźcie ostrożne, nie zbliżajcie się do azotu bez opieki dorosłych. Gotowe. wiki, czas wybrać dzisiejszego zwycięzcę. Nawet nie wiem od czego zacząć. Wszystko wygląda pysznie. Pierwsza niech będzie babcia. Za bardzo przypomina zwykły miód. Teraz czas na szefową kuchni. Wygląda pięknie, ale dlaczego ten żel tak błyszczy? Została tylko Jill. Wow, to jest naprawdę dobre. Nie sądzę, aby ktokolwiek miał jeszcze jakieś pytania. Jill, wygrałaś. Jest, wiedziałam. Co to takiego? To jest wszystko, co potrzeba do zrobienia gofrów. No to zaczynajcie. Robi się gofry? Co? Gofry to moja specjalność. I wiem lepiej niż ktokolwiek inny, jakie gofry lubi moja wnuczka. Najpierw trzeba zamieszać ciasto. Wszystko standardowo. Mąka, jajka, masło i oczywiście cukier i mleko. Mleko nawiasem mówiąc jest pyszne. Ciasto jest prawie gotowe. Co powiesz szefowo kuchni? Szału nie ma. Moja maszyna jest szybsza. Jak to? Muszę przyspieszyć. Muszę zrobić najlepszego trypt. Jake, wybacz, ale z dwoma trzepaczkami będzie szybciej. Wątpię. Ja mam już wszystko gotowe. Pozostało tylko podzielić ciasto na mniejsze części i zafarbować każdy na inny kolor. Właśnie w ten sposób. Teraz można zrobić gofry. Z kolorowego ciasta wyjdą mi niesamowite. Zobaczcie, jakie są piękne. A mnie wyszły też naprawdę smaczne. Sama już wszystkiego spróbowałam. Pyszności. I nadal myślicie, że możecie konkurować z wielką szefową kuchni nie? nie sądzę. Mój tęczowy gofry jest gotowy. Teraz muszę go pięknie podać. Dlaczego nie zrobić tego na czarnym talerzu? A Bita śmietana będzie robić za chmury. Nie zaszkodzi też troszkę kolorowej posypki. Tak dla upiększenia. Super! Dodam jeszcze troszkę. A ja wiem, że moja wnuczka najbardziej uwielbia gofry swojej babci i są już gotowe. Trzeba je udekorować lodami i owocami. Nie ma nic lepszego w tak słoneczny letni dzień. I odrobina syropu klonowego też nie zaszkodzi. A co ty wyprawiasz? Spokojnie, mam wszystko pod kontrolą. Zaraz będą i gofry. A może nie? Wygląda na to, że troszkę źle obliczyłam ilość ciasta, ale nie szkodzi. W moim plecaku na pewno znajdzie się coś przydatnego. O, puszek! Nie wiedziałam, że wskoczyłeś do mojego plecaka. O, to jest to, czego szukałam. Makaron z zuki chińskiej, którego użyję do zrobienia nowych gofrów. Kładaj je do gofrownicy i otwieram. Nie jest to zbyt apetyczne. Zobaczymy, co powie wiki. Ojej! Co to za gofr z makaronem? Nigdy wcześniej takich nie widziałam. Mam nadzieję, że jego smak również nie zaskoczy. Sprawdźmy to. Uuu, ochyda! Nigdy w życiu nie jadłam nic gorszego. Ale babcia zrobiła go dokładnie takie, jakie lubię. Miło jest wiedzieć, jak bardzo niektórym na tobie zależy. Dziękuję, babciu. To jest niewiarygodnie pyszne. O tak! Wow! A szefowa kuchni Eni stworzyła prawdziwe dzieło sztuki. W dodatku bardzo smaczne. Brawo! Ale chyba tym razem nikt nie dorówna go from babci. Uwielbiam i odkąd byłam malutką dziewczynką. Gratuluję zwycięstwa, babciu. Ura! Wiedziałam, że jest za łatwie. Tym razem... Tym razem chcę pączki. Mam nadzieję, że mnie nimi nakarmicie. Bo moje pączki będą szybkie. To jest smaczne. Oj, nieważne. Smaczne? Zgadzam się. Nutella jest taka smaczna. A, czy już zaczęliśmy? Przepraszam, rozproszył mnie mój krem czekoladowy. Ale nie szkodzi, jestem gotowa. Najpierw muszę wziąć paczkę ciastek Oreo i zmiażdżyć je na drobne okruchy. Podam! Teraz te kawałeczki należy wymieszać z nutellą. To moja ulubiona część gotowania, ponieważ potem można spróbować tego, co wyszło. Mm, niam. Wszystko, co muszę zrobić, to wlać powstałą masę czekoladową do tego urządzenia do robienia pączków. Tylko na to spójrzcie. O, tu jest mieszanka do pączków. Dziękuję, szefowo. Zalewam masą foremki i czekam. Babciu, jesteś taka powolna. Moje mini pączki są gotowe. Zobaczcie, jakie ładne. Teraz trzeba je przeciąć na pół i nasączyć w środku syropem. Właśnie zamierzam zrobić. Prawie gotowe. Teraz potrzebuję białego kremu do udekorowania pączków na wierzchu. Aby to zrobić, włożę go do rękawa cukierniczego. I wycisnę na pączki przez otwór po drugiej stronie. To bardzo poręczne i naprawdę smaczne. Ostatnim krokiem jest posypka. Bez niej pączki nie są pączkami. Zobaczcie, jak szybko zrobiłam tarte dzieło. A wy możecie tylko zazdrościć. Dlaczego? Moje pączki też są prawie gotowe. Muszę je tylko posypać cukrem pudrem. Oj, Jill, przepraszam. No, teraz wszystko gotowe. Te pączki są takie apetyczne, że mam ochotę ich spróbować. Chwileczkę to dla Vicky i dla jej siostry Jill. Co ty tu wyprawiasz? Nie wolno tak się obchodzić z urządzeniami kuchennymi. Zobaczcie, jakie piękne się mi wyszły. A będą jeszcze lepiej smakować z Nutellą. Wiki, czas wybrać, kto wygra tym razem. Szefowa kuchni Eni ma najładniejsze pączki. Chcę ich szybko spróbować. Mm, nie dość, że są piękne, to jeszcze nierealnie pyszne. Jestem zachwycona. Następnie spróbujmy tego, co zrobiła babcia. Dobre, ale zbyt zwyczajne. Spodziewałam się czegoś więcej. Jill, mam nadzieję, że Twoje pączki nie zaskoczą. Czekoladowe bardzo mi smakują. Ale szefowa kuchni Annie nadal ma najsmaczniejsze pączusie. Pogratulujmy jej zwycięstwa. Moje umiejętności po raz kolejny zostały docenione.